W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. Bracia, od dnia, w którym usłyszeliśmy o was, nie przestajemy się za was modlić i prosić Boga, abyście przez całą mądrość i duchowe zrozumienie doszli do pełnego poznania Jego woli, by już postępować w sposób godny Pana ku pełnemu Jego upodobaniu, wydając owoce wszelkich dobrych czynów i wzrastając przez głębsze poznanie Boga. Niech potęga Jego chwały w pełni umacnia was we wszelkiej cierpliwości i stałości. Z radością dziękujcie Ojcu, który was uzdolnił do uczestnictwa w dziale świętych światłości. On to uwolnił nas spod władzy ciemności i przeniósł do królestwa swego umiłowanego Syna, w którym mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. Moi kochani, wielokrotnie słyszę pytanie od różnych wierzących ludzi, jaka jest wola Boża, jaka jest wola Boża dla ich życia. Jednakże mimo iż wielu się o to pyta, to wydaje mi się, że większość jednak nie pyta z tego powodu, że się zniechęciło. Mówi, wolę Bożą poznać jest bardzo trudno. Co Bóg chce, ażebym czynił? Dzisiejsze czytanie z listu do Kolosan wyraźnie pokazuje, że wola Boża jest poznawalna. I jeżeli ktoś w danym momencie jest tak zaciemniony, że nie potrafi jej rozeznać, to nie powinien się zniechęcać, ale trzymając się Słowa Bożego, szukać tej woli Bożej, bo Pan Jezus obiecuje, że można ją poznać. Święty Paweł daje dzisiaj wyraźną wskazówkę. On widzi, że ci Kolosanie jeszcze nie do końca potrafią tą wolę Bożą rozeznać, dlatego usilnie się za nich modli. I my więc, za siebie czy dla innych, kiedy nie możemy rozpoznać woli Bożej, prośmy o to Boga. A On jest wierny sobie i dlatego doprowadzi nas do poznania swojej woli. To ważne, abyśmy wolę Bożą poznali i ją wypełniali. Co daj nam, Panie Boże. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.